Intel E8400, czyli procesor tak legendarny jak jedyna słuszna płyta muzyczna C418, inaczej mówiąc Stal, wydana przez Daniela Rosenfelda. A dlaczego ten procesor jest tak wspaniały? No to musimy cofnąć się w czasie do podstawki LGA 775, inaczej mówiąc Socket T. LGA 775, wytłumaczając skrót, to znaczy nic innego jak Land Grid Array, co z kolei oznacza, że obudowa nie posiada nóżek, tylko takie o pozłacane pola, które wkłada się na te blaszki. Twórcy mądrej głowy mówili, że właśnie taki socket na LGA, porównując do PGA, jest odporny na uszkodzenia, no i w sumie trochę racji mają, ale ja sam w swoim życiu uszkodziłem tak trzy płyty główne, jak? Przy montowaniu procesora on upadając wpadł na socket i wygiął piękne złote piny. W tańszych płytach na początku produkcji te blaszki się wyginały i mały, więc gdy ktoś lubił sobie wyjmować procesor z socketu, to kiedyś mógł zobaczyć piękny czarny ekran na komputerze, co z kolei owocowało dzwonieniem do fachowca, który przyjeżdżał, mówił ci, że nie ma czego zbierać i trzeba nową płytę kupić, a twój ostatni hajs komunii wydałeś na zestaw 1000 sopelków o smaku coli. Socket 775 wprowadził również 4 mocowania, bo w poprzednim sokecie były tylko dwa, więc bardzo mało. Współpraca z szybszą szyną, więcej połączeń zasilających, więc połączeń więcej, prądu większy i większy power ogólnie. Możliwe, że kiedyś uda mi się zrobić specjalny film o tych socketach, bo trochę ich jest, ale na ten moment wystarczy i przejdźmy do procesora. Tylko najsampierw trochę informacji. E8400 należy do ósmej generacji, czyli są to następcy Pentium 4, jednak Pentiumy są z czasów, kiedy ja jeszcze grałem w Metale i Dual Masters na szkolnych korytarzach, więc jak się czegoś dowiem, by nie siać fake informacji na temat właśnie Pentiumów w poprzednikach, na pewno coś o nich również będzie. Nasz bohater pokazał się w pierwszym kwartale 2008 roku. Kosztował na tamte czasy około 160 dolarów, czyli w sumie jakoś coś 500 złotych, coś takiego. Miał w zestawie legendarne chłodzenie Intela, posiadał dwa rdzenie o taktowaniu 3,0 GHz i 6 MB cache'u, więc w sumie norma, ale tu chodzi o podkręcanie, bo procesor był chłodny i elegancko się podkręcał. Oczywiście na tym piździelcu boksowym nie, bo on służył jedynie do oglądania pulpitu, ale fakt, cała ósma generacja była chłodna, więc dało mu się podkręcić gigahertz nawet na spokojne 4,2, a nawet na 4,9, ale tu już sztuka musi taka trafić jak Dwimeret w Wiedźminie 3. Trzeba też powiedzieć o TDP, bo wynosiło tylko 65 W, więc malutko na tamte czasy. Ogólnie cała seria Core 2 była chłodna, no oprócz jednego potwora na platformie Skulltrail QX9775, bo taką nazwę miał ten procesor, który miał 150 TDP. Cała platforma Skulltrail była wypuszczana w limitowanym nakładzie 2000 zestawów, więc nie do kupienia teraz, no chyba że macie farta. Więc jeżeli kiedyś wam rzuci się w oczy do kupienia za jakieś 300 zł, to bierzcie w ciemno, bo to może być właśnie taki święty graal podzespołów komputerowych, że potem właśnie mogą być drogie.
No i na tym, jak sami widzicie, mogłeś zamontować sobie dwa procesory, trzy karty graficzne i ogólnie zestaw, nie dla zwykłego śmiertelnika wtedy, to zestaw taki typowy pod serwer, ale wiadomo, nie wiadomo sobie Intel po co to wypuścił, no chyba po to, żeby pokazać, że ej, macie pieniądze, dajcie nam. Wracając do E8400, trzeba niestety wspomnieć, że sam procesor i ogólnie linia miała jakieś tam problemy stabilności, gdy przekraczało się napięcie 1,4 V. Procesor się szybciej dezintegrował, po prostu się szybciej zużywał. Miał tendencję do tego, gdy podnosimy napięcie, to mówił sobie, żeby po jakimś czasie daj mi jeszcze więcej napięcia, a będę działał tak samo jak wcześniej. I po prostu były jakieś takie drobne, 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 niedrobne problemy. Nie wszystkich to dotyczyło, tylko niektórych użytkowników, ale warto o tym wspomnieć, bo takie coś miało miejsce. Więc podsumowując, to nie miał być filmik typu ile ma FPS-ów w tym, ile ma FPS-ów w tamtym, tylko ogólne informacje na temat procesora, czy się grzał, czy coś się z nim w ogóle działo, dlaczego w ogóle on był popularny. No i w zasadzie możecie się już domyśleć, dlaczego był popularny. W zasadzie to jest największa zasługa, to jest sentyment ludzi, którzy posiadali ten procesor. Co nie zmienia faktu, że ludzie też, co nie posiadali tego procesora, podłapują po prostu memiarski świat i po prostu mówią, dlaczego on był dobry. Ten procesor na swoje czasy był dobry, bo w tamtych czasach to w Left 4 Deada graliśmy na nim, graliśmy w CS-a Series, no masę gier w Age of Empires na nim grałem, no to było takie czasy, gdzie no separowało się z GTX-em 280 taki procesor albo z GTX-em 460, tylko to już było później, ale właśnie tak wyglądała ta legendarność tego procesora, więc wiem, że dużo rzeczy mogłem pominąć w sumie, może jakichś niuansów dodatkowych, więc na pewno wyświetlicie mnie w komentarzach. Więc zapraszam do komentowania i bardzo dobrze, bo więcej informacji równa się więcej wiedzy, którą może ktoś przyswoić, mogę ja przyswoić. Także trzymajcie się, cześć.